Cześć widzowie! Oogway był największym mistrzem kung fu i jadeitowego pałacu, tworząc te dwie rzeczy, co wymagało od niego całkowitego spokoju przez cały czas, nie mogąc mieć żadnych negatywnych emocji. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, czego śmiertelnie bał się Oogway. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Oogway był rozsądnym, spokojnym i szlachetnym mistrzem, dzięki czemu miał minimalną ilość negatywnych emocji, ale na początku nie był wcale taki dobry i stał się taki dopiero pod wpływem pand i tego, że widział, jak Kai je krzywdzi, ponieważ to w tamtym momencie go olśniło, stając się dobrym, ale nie znaczy to, że nie posiadał żadnych obaw ani przed stworzeniem kung fu, ani po, wraz ze swoją zmianą zyskując nowe powody strachu. Oogway, nie będący ostoją spokoju i nie będąc dobrym, był tylko trochę silnym podżegaczem wojennym, co było powodem, dla którego miał za nic życia innych i ofiary swoich działań, z racji, że był generałem Wielkiej Armii razem z Kajem, przez co w ich relacji to Kai miał rację, bo to Oogwayowi nagle się odmieniło, bojąc się wtedy najpewniej o dobro swojego przyjaciela Kaja, a także o swoje własne życie, bo był on wtedy arogancki i głupi, rzucając się na całą armię i gdyby nie Kai, zginąłby, dzięki czemu można założyć, że Oogway przed swoją przemianą bał się śmierci. Oogway po stworzeniu kung fu miał co najwyżej obawy, ale mógł mieć jeden strach z prawdziwego zdarzenia, przy czym Oogway najpewniej najbardziej bał się tego, że się pomylił, bo mimo że widział przyszłość, tak były istoty mogące w nią ingerować, zaś Oogway mógł obawiać się tego, że Po stanie się zły albo że nie podoła byciu smoczym wojownikiem, aczkolwiek ten strach i niepewność miałby zaraz po wybraniu go na smoczego wojownika, a widząc Po pokonującego Kaja, ten strach przeszedł, bo Kai był najwyższą ligą, jeżeli chodzi o przeciwnika. Dla Oogwaya było drogie każde życie, oczywiście po tym, jak się odmienił, zwłaszcza bojąc się o swoich uczniów i ich uczniów, bo oni wszyscy mieli być fundamentem całego kung fu, czyli najwspanialszej rzeczy, jaką stworzył Oogway, bojąc się o to, że kung fu zostanie zniszczone przez nieudolność następnych pokoleń albo że pójdzie w zapomnienie, bo kung fu zostało stworzone specjalnie dla obrony słabszych, z czego Oogway obawiał się też o życia swoich uczniów, bo to oni mają bronić uciskanych, co od zawsze utrzymywało Dolinę Pokoju w bezpieczeństwie, bo bronił ją Oogway i pierwsza piątka. Oogway bał się tego, co robił w przeszłości, bo robił dosłownie to, przed czym ma bronić kung fu, ponieważ bał się widoku śmierci niewinnych głównie w Dolinie Pokoju, bo to by znaczyło, że Jadeitowy Pałac, jego wojownicy i kung fu zawiedli, ale to jeszcze nie koniec, z racji, że Oogway tak się tego boi, bo widział to najlepiej ze wszystkich, bo kiedy on walczył w bitwach, konflikty były dużo bardziej krwawe, a przy tym gorsze, i Oogway nie chciał dla innych tego samego losu, którym skończyli ci, których pogrążył sam Oogway. Podsumowując, Oogway bał się głównie o ludzi, na których mu zależy, bo samego przeciwnika raczej nie bał się żadnego, prędzej ich prowokując tak samo jak Kaja, bojąc się również o pokój na świecie i o to, że mistrzowie kung fu nie będą w stanie ochronić słabszych, którzy sami sobie nie poradzą. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i co według was mogłoby przestraszyć Oogwaya. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!